Nazywam się Wioletta Jasińska, jestem mamą dwuletniego Alana Jasińskiego. Jesteśmy z Inwałdu.
I przed nami bieg o serce zbója spod Złotej Górki, impreza charytatywna. pięćdziesiąt procent kwoty uzbieranej właśnie w niedzielę pójdzie, pójdzie do Was, pójdzie dla Was, dla, dla Alana w szczególności. Prosiłbym Panią o to, żeby opisać cały problem choroby Alana.
Alanek urodził się z malformacją limfatyczną, z komponentą żylną okolicy szyi dna jamy ustnej. W drugim tygodniu życia założyli w Prokocimiu lekarze właśnie rurkę tracheostomijną, która pozwoliła mu żyć, no bo bez tego by się udusił po prostu. Rurkę tracheostomijną ma do dziś. Podczas zabiegu założenia rurki tracheostomijnej powstała zroślina w tchawicy, która zablokowała jej światło przewodu tlenu.
Mhm.
Dlatego też Alan będzie musiał mieć założony stent do gardełka, który będzie miał na czas określony, na kilka miesięcy, może dłużej, może nawet ponad pół roku, zależy jak to będzie wszystko się goiło po przecięciu z rośliny. Później stent będzie wyjęty, po czym, gdy się nauczy oddychać, ze specjalnymi oczywiście filtrami, będzie usunięta tracheostomia i zaszyta stomia po, po rurce tracheostomijnej.
To jest to wszystko, co ma wydarzyć się w przyszłości, prawda?
Tak, tak, to jest bardzo odległy czas, ale na razie dążymy do tego, żeby jechać na pierwszy zabieg i najtrudniejszy. To jest bardzo niebezpieczny.
Alan ma dwa lata, tak? Tak. Jakby go określić tak na co dzień.
O, jest bardzo energicznym dzieckiem, trzeba wszędzie na niego uważać, biega, skaka. Rozumie bardzo dużo, rozumie, że ma rureczkę, więc jest świadomy też, że pewnych rzeczy mu nie wolno robić i też go tego uczymy. Lubi grać w piłkę, jeździć na czym popadnie, <laughs> nawet na malutkich autkach. Także, także radzi sobie jak najbardziej, jest, jest do tego przyzwyczajony i sobie radzi z tym wszystkim bardzo dobrze.
No i potrzebne są pieniądze. Taki zabieg jest bardzo kosztowny, prawda?
Tak, koszt zabiegów Alana łączny za trzy zabiegi i za jego pobyt w szpitalu wynosi osiemnaście tysięcy euro. Oprócz tego jest to mój pobyt, pobyt tłumacza i oczywiście tłumaczenie też kosztuje. Przejazdy i tak dalej. No, dzień codzienny też jest kosztowny. Same filterki, jeden filterek kosztuje jedenaście złotych. Wymaga ich trzy na dzień.
Jak to się w ogóle stało, że bieg po serce zbója, pieniądze z biegu będą przekazane Alanowi, bo wy jesteście też w Fundacji Promyczek, tak? Alan tam, Alan uczęszcza do Fundacji Promyczek.
Tak, tak. Chodzimy na zajęcia właśnie z logopedą i to też tam się troszeczkę dowiedzieliśmy na temat tego, że będzie się odbywał taki bieg po serce zbója.
Poszliśmy do burmistrza i to tam właśnie on nam pomógł chyba z tym wszystkim. Tam składaliśmy pismo.
Mhm.
Dalej to już samo się toczyło, odezwali się do nas właśnie, że chcą zorganizować dla Alana bieg po serce zbója i bardzo się ucieszyliśmy z tego powodu.
To nie pozostało nam nic innego, jak jeszcze raz zaprosić na niedzielę na bieg po serce zbója spod Złotej Górki.
Zapraszamy i z całego serca dziękujemy za każde pieniążki przekazane dla Alanka.